Uroczystość Najświętszej Trójcy. Wszystkie czytania jakoś w pewien sposób chcą nam odkryć, że Bóg jest, ale ten Pan Bóg jest, tak jak my dziś mówimy, w trzech osobach. Pierwsze czytanie z Księgi Przysłów mówi o mądrości Bożej, która przedstawia siebie jako ta, którą Pan stworzył przed dziełami od pradawna. Zostałam zrodzona przed oceanem, gdy niebo umacniał, z nim byłam. Byłam przy nim mistrzynią rozkoszą jego dzień po dniu, tak jakby Pan Bóg miał jakąś swoją towarzyszkę. Potem ta mądrość zostanie nazwana logosem, słowem. Na początku było słowo, wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. Potem dowiadujemy się, że właśnie tym, który był od samego początku, jest Syn zrodzony Ojca, Syn Boży, który przychodzi na ten świat, wciela się w człowieka, staje się Jezusem Chrystusem z Nazaretu. W psalmie mamy, w psalmie ósmym, niesamowity podziw nad stworzeniem. Gdy patrzę na, na niebo, na to, co Pan Bóg wszystko zrobił, to nie mogę wyjść z podziwu, jak wielki jest człowiek. To jest bardzo ciekawe, że podziwiając boskie dzieła, widzimy swoją wielkość. Że może czasami w życiu, kiedy patrzymy za bardzo na siebie, na ludzkie dzieła, to możemy się zdołować, ale Pan Bóg zrobił takie dzieła, które nas nie przytłaczają, ale powodują w nas jakąś taką niesamowitą wdzięczność, jak wielki jest Pan Bóg, patrząc na tą całą naturę, przy, przyrodę, kosmos, ale też jak wielki musi być człowiek, skoro Pan Bóg nas wybrał i w tym całym świecie dał nam jakąś szczególną rolę. W drugim czytaniu z listu do Rzymian mamy wspomniane, wspomnianego Ducha Świętego. Ducha Świętego. Nadzieja zawieść nie może, ponieważ miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. A więc tak jak psalm zwraca uwagę bardziej na stworzenie, stworzenie, które się przypisuje Bogu Ojcu, które się bardzo wiąże ze Stworzycielem, tak drugie czytanie mówi nam o Duchu Świętym, o którym jeszcze wspomni Jezus w Ewangelii. Gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje, dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Kiedy się słucha tych słów Jana, to człowiek no, nie może nie mieć takiego wrażenia, że tam jest trzech. No, no, wszystko, co ma Ojciec, jest moje, a więc jest Ojciec, jestem ja też Syn. Z mojego weźmie, kto weźmie? Duch, którego, który was doprowadzi do całej prawdy. Nie będzie mówił od siebie, ale, ale będzie mówił to, co ja powiedziałem, no ale mówił będzie. Więc jak się tak słucha Ewangelii, to jedno jest pewne, że Bóg jest jeden, absolutnie Bóg jest jeden, ale są jakieś trzy rzeczywistości, trzy jednostki, trzy elementy, trzy, nazwijmy potem osoby boskie, które po prostu y, tworzą jednego, jedynego Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.